Cześć, witam ponownie. Co, kontynuujemy naszą przygodę odzyskiwania korony. Przed nami kolejne lochy, kolejne wyzwania. Zobaczymy, co nas tutaj spotka. Dziwne, że nie tak mało dropują w zasadzie te, może nazwijmy to mobki, przeciwnicy. Moim zdaniem powinni trochę więcej, ale częściej może przede wszystkim. No ale może ja się nie znam. Zarobiony jestem. Ja tu tylko przejazdem. Turysta. I ciekawy świata. O, skrzyneczka. No tak. Nie mam zestawu arkanów. Cokolwiek to jest, brzmi magicznie. Rekrut jest poza zasięgiem. Hmm. Już nie. A co to za zasadzka miała być, tak? A ty co tu robisz? O. Giń. Mówię giń, leżeć. Sio. No. W końcu coś zaczęli wrzucać. Chwileczkę, tylko co sobie sprawdzę. Eee... Nie no, okej. Hmm. Dobra. Idziemy dalej podbijać nasze... Co to jest? O. Uuu, fajnie, kawałki wełny, rudy żelaza, wiesz wszystko. Ja jestem zbieraczem. Prawie jak w Minecrafcie. Jako drow muszę powiedzieć, że źle się tutaj czuję. Nie lubię takich ciasnych pomieszczeń. O, siema. Uuu, ale mi zarzuciłeś. Dobrze. Skrzynia ze skarbem. O. Miedź, dużo nawet. Żelazne pierścienie łuski, super, przyda się. Chyba. Wziąłem wszystko. Dobra. O, to idziemy teraz w tą stronę. O, to też mogę wziąć, tak? Super. Mniejsza mikstura to się zawsze przyda. Okej, doszliśmy do punktu kontrolnego. Honorek. To on okrada tą koronę, co nie? O, szybko jest, powiewcia.
No. Tutaj jakiś zestaw przetrwania w podziemiach, przyda się. O, porażający długi łuk. Cóż to? No dziś na wyposażeniu <clears throat> zabójczy, porażający. Moc dwadzieścia jeden. Teraz co mi da więcej D P S-u, tak z ciekawości zobaczmy. Um, hmm, hmm, hmm. Chwila. Moc. Okej. Premia do obrażeń. Zmieniasz przedmioty. Ale takie coś jak obrażenia powinno to być, nie? Kradzież życia, ruch, atak i leczenie. Atak dwadzieścia osiem. Atak uzdrowienia dwadzieścia osiem. Przybliżona wartość ofensywy, uzdrowienia, która zapewnia sprzęt dwadzieścia osiem. No. Więc nie wiem, czy ten łuk jest lepszy, no ale sobie zobaczę go znowu. Okej. To co, gdzie teraz? Uuu, to są skarby. Kilka. To sobie coś zbierzemy. No, to się przyda, przyda się. Cóż, nie ma tego za dużo, ale zawsze. Cóż to. Przeszukamy czaszkę. No nie dało się. O, spłytne. Co mi tu pokaże? Nie, nie przyda się, to się tak, okej. No dobra, wszystko resztę sprzedamy. Dobra, idziemy teraz do naszej skrzynki po skarby. Zobaczymy co. O, no tak. Chcę? Oczywiście, że tak. Okej. A to co? Mogę sobie go założyć, czy nie? Walka wręcz. Ostrze szabrownika? Mogę. Tylko że jeszcze wręcz nie mogę walczyć. Przynajmniej nie mogę się przełączyć z tego, co zauważyłem, ale to nie szkodzi, później się tego nauczę. Dobra, wychodzimy. Pokonaliśmy jedną z złodziejek, tej korony. Jak się nie mylę. Um, dobrze. Gdzie musimy teraz iść? Jakie mamy w ogóle zadanie? Ukończ. Gdzie jest honor? Pokaż mi ścieżkę. Ścieżka tu, okej.
Wiem, że wiele razy to mówiłem, ale spójrzcie na to, spójrzcie na to miasto. One żyje, ładnie wygląda. Elfy współpracują z ludźmi, albo to są elfy w sumie, nie wiem. Ale to wszystko tak wygląda uroczo, słodko. Ale nie przesad-, ale nie przesadnie. W sensie, że jest, nie jest takie cukierkowe, nie jest to takie muminkowo raczej, jak możemy myśleć. Mi się podoba, w każdym razie. Myślę, że wielu innym graczom też. Też tak umie. Ho, chodź. Mm, ładnie wygląda już. Który to jest... Jak sprawdzić, który to jest poziom? No. Dobrze, idziemy ukończyć zadania. Dostaniemy pewnie jakąś znowu nagrodę, albo no, zadanie może nawet.
Protector's Enclave needs your help.
Mhm.
Gothwin went to Blacklake. That explains a lot.
Mhm. No to walczymy dalej.
If Gothwin's gone into Blacklake District, that's going to be trouble.
Okej.
Blacklake.
Do widzenia, sierżancie. Więc dalej rozwiązujemy sprawę korony. Widocznie jest ona bardzo ważna i istotna. To jest znowu jakiś quest giver. My na razie podążamy linią, można powiedzieć, tą główną, fabularną. Nie no, świetnie. Jestem zachwycony, jak to wszystko wygląda. Uuu. Bramę drzemiącego smoka. Ładna nazwa.
I'm an honest fighter.
A. Wow. Tutaj jesteś, a muszę iść do Czarny Sław. Czarny Sław. No to idziemy. Pewnie, że tak. Śmiało. Ogromne jest to miasto. Neverwinter. Uhuhu. Co ty jesteś?
As a Harper representative, I hear many rumors whispered on the wind. We deal in information.
O. Co to jest?
Misja do zarobku i zrobienia misji dziennych. Typowy hack and slash. Ciekawe. Pobawię się tym później. Tak jak mówię, trzymamy się wątku głównego. Muszę porozmawiać z tobą, tak? Okej.
Watch your step in this district. Blacklake is home only to the desperate and the deranged.
Oho. No to trafiliśmy. To jak w Krakowie z maczetami biegają.
Well met. I am Harthadon Thalwyn, private in the service of the city of Neverwinter, soldier in the squad of Sergeant Knox, finder of secrets, and hunter of criminals. I had not heard you were coming, but I look forward to working with you. Last I heard, Sergeant Knox sent you on the trail of one Gothwin Cooper. I have news of his whereabouts, but I fear it's not good.
No dobra. Poszukiwany, poszukiwana. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Our best hope for finding Karzoug and the stolen crown lies with the Nasher cutpurse Gothwin Cooper, who took part of the theft. I've marked a few of his known haunts on your maps.
You wish my aid? A wise choice.
Investigate those areas and see if you can turn up some clue to where he may be hiding.
Jasny ziomek. Biegnę.
Be prepared to defend yourself beyond this point.
Trzy miejsca musimy zwiedzić. Ups. Tak mi się przycisło przypadkiem. No okej. To jedziemy dalej. Musimy się uporać z tą koroną. Tak swoją drogą, kiedyś grałem właśnie w Neverwintera jeden na P C. Też całkiem przyjemnie to wszystko wyglądało. Bardzo podobnie jak tutaj. Zniszczony klucz do ścieków, okej.
Leave no witnesses!
Jaki wielki miecz, jest półtora razy większy od tego krasnoluda. Ziomek, przeciążenia dostaniesz. Okej. Tutaj kolejna wskazówka. Super, mamy kolejną wskazóweczkę. Teraz tu, no dobra. No to biegniemy. Czymś sił w nogach. Zobaczymy, co nam przyniesie ostatnia wskazówka. W ogóle jestem bardzo ciekaw też, jak to się zakończy z tą koroną. Ta historia jest wciągająca. Jest. Udało się. Muszę teraz do niego wrócić. Biegiem, biegiem. Ty coś cię goni. Super. O kurczę. Gin, gin, gin. Dobrze. Uporaliśmy się z nim. Zestaw złodziejski. Świetnie. Przyda mi się w kolejnych lochach otworzyć jakieś skrzynki.
Wy tam co, jakiś problem? Kurczę, bawi się na mnie rzucili. Nic im nie zrobiłem takiego. Dubrawa. Sporo graczy jest swoją drogą. Fajnie. No dobrze. Świat żyje, rozwija się. Zjadłem tam quest, się podleczę troszkę. Okej. Widać, że gra jest nastawiona na P V E, chociaż jestem ciekaw, jak wygląda P V P. Myślę, że się prędzej niedługo dowiem.
I remember when Blacklake was a nice place to live.
Przewodniczka. Aha. Dobrze. To później. E, tak mówię, tutaj.
I've been keeping Sergeant Knox apprised of your progress. I believe he's quite impressed so far. The dismissive note, the dead bodies, and the sewer key, they all add up to one thing.
Okej.
Gothwin Cooper has been kidnapped by the infamous Dead Rats gang.
Uuu. Umarli szczurowie. Mhm, mhm.
We aren't the only ones who want Gothwin to reveal the location of Karzoug and the Crown. A gang of were-rat thieves, known as the Dead Rats, caught wind of his involvement and kidnapped him. The Nashers abandoned Gothwin to his fate, so if you can rescue him, he will likely tell us everything he knows. The Dead Rat's lair is in the sewers here. I'll mark a known entry on your map, but be careful. Gothwin is no doubt being kept deep within their nest.
No dobrze. Idziemy się stawić e, przeciwko szczurom. Podejrzewam, że kolejne pseudolochy. Dobra, szybko, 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 szybko. Okej. Okay. F. Który ty masz poziom w ogóle? Anvil, spra sprawdź. Hmm. Jaki miecz niebieski. Dobrze. Aha, tu jest wejście. Okej. Myślę, że to lochy zrobimy sobie w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.